Karta dnia. Poniedziałek. 1 września. 10 kielichów. Dzisiejsza energia niesie ze sobą wyjątkową obfitość. To dzień, w którym możesz poczuć większą harmonię wewnętrzną i zewnętrzną, nawet jeśli na co dzień otacza cię chaos, dziś pojawi się chwila oddechu i spokoju. Wszechświat podpowiada, że warto zatrzymać się i dostrzec drobne cuda codzienności. Sfera uczuć. To idealny moment na umocnienie więzi, szczera rozmowa, wyznanie miłości czy okazanie wdzięczności bliskim otworzą twoje serce na jeszcze większe dobro. Jeśli jesteś samotny, energia 10 kielichów podpowiada, że los powoli przygotowuje cię na spotkanie kogoś, kto wniesie do twojego życia szczęście i ciepło. Sfera pracy i finansów. Poniedziałek nie musi być ciężki, karta pokazuje, że możesz dziś liczyć na wsparcie otoczenia i dobre wiadomości związane z przyszłością zawodową. Nie forsuj niczego na siłę, bo harmonia i współpraca przyniosą ci więcej niż presja. Sfera duchowa. Dziś szczególnie warto praktykować wdzięczność, zapal świecę, pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczna i pozwól, by twoje serce otworzyło się na jeszcze większe błogosławieństwa. To dzień, w którym twoje emocje stają się drogowskazem, słuchaj serca, bo ono najlepiej wie, gdzie czeka na ciebie prawdziwe szczęście. Wróżbita Łukasz Wencka.